Na pustyni synowie Izraela mówili: któż nam da mięsa, abyśmy jedli? Wspominamy ryby, któreśmy darmo jedli w Egipcie, ogórki, melony, pory, cebulę i czosnek. Tymczasem tu giniemy pozbawieni tego wszystkiego. Oczy nasze nie widzą nic poza manną. I dalej słyszymy o tym, co to jest manna, i dalej słyszymy o tym, jak się już zdenerwował, nie wytrzymał Mojżesz, chociaż zawsze był taki cierpliwy i miłosierny, tutaj już nie wytrzymuje i prosi Boga: zabierz mnie, czy ja urodziłem ten naród, już nie mogę dalej z nimi, zabierz mnie. Naród Izraela, który Bóg wywiódł z niewoli egipskiej, narzeka, narzeka i chce wrócić do niewoli. Kiedy był w niewoli, płakał, że chce na wolność. Kiedy jest na wolności, chce do niewoli, bo brakuje czosnku i cebuli. I jeszcze może i mięsa jakiegoś by się przydało. Ciągłe niezadowolenie, ciągłe niezadowolenie. Nie potrafią zobaczyć tego, ile Pan Bóg dla nich zrobił. Manna, już, już się znudziła ta manna. Jak nie było manny, to się chciało manny. Jak już dostali mannę, cieszyli się. No już teraz ta manna to zbyt mało. I ciągłe niezadowolenie, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Ciągle chcemy być nie tu, gdzie jesteśmy, ale gdzieś indziej. Ciągle jest na co narzekać. I tak jest w naszym życiu. My też jesteśmy jak ci Izraelici. Ciągle narzekamy, ciągle nam czegoś brakuje, ciągle coś nie tak. Choć zamiast zobaczyć to, co jest, to, co mamy, że Pan Bóg daje nam wolność, ale nam nie, nie potrzeba tej wolności, bo nie ma cebuli i czosnku. To po co nam taka wolność, jak nie ma cebuli i czosnku? Ciągle czegoś brakuje, nie umiemy docenić, a czasem trzeba trochę wytrzymać, trochę, trochę prze, przecierpieć, trochę, trochę wytrzymać jakieś trudności, znieść trochę trudności. No nie, nie zawsze musi być wszystko idealnie, wszystko tak jak jest i tylko byle co, to już, to już narzekamy. No trzeba trochę wytrzymać, trzeba trochę okazać jakiegoś męstwa, wytrwałości, cierpliwości, wytrzymać ze względu na jakieś większe dobro, które otrzymamy. I zwróćmy uwagę, czy my nie narzekamy, czy nie, niezbyt łatwo narzekamy, czy nie jest tak, że my ciągle narzekamy, że już ktoś może, kto nas słucha, ma nas dosyć, nie chce z nami rozmawiać, bo ciągle my narzekamy, no ile można. A, a my nie umiemy zobaczyć tego, co jest, tylko ciągle narzekamy. A gdyby ci Izraelici na przykład o coś Boga poprosili, oni nigdy o Boga o, o nic nie proszą, a ciągle mają pretensje, ciągle, ciągle czegoś im brakuje, ciągle jakieś, jakiś płacz. Gdyby na przykład ci Izraelici powiedzieli do Boga: Panie, dziękujemy Ci za to, żeś nas wywiódł z niewoli egipskiej, dziękujemy Ci za to, że mamy mannę, a tak by się chciało trochę mięsa i trochę cebuli i czosnku. Może byś dał nam, prosimy Cię. I myślę, żeby Pan Bóg dał i zupełnie inny byłby nastrój tego spotkania, tej rozmowy, a Pan Bóg by dał, bo i tak dał to mięso później, jak wiemy.
Ale czy może rzeczywiście zamiast narzekać, to moglibyśmy podziękować Panu Bogu za to, co mamy i delikatnie, tak jak dzieci czasem się łaszą do rodziców, a może byś dał mi coś tam. No i rodzice często ulegają i dają to, bo tak ładnie to dziecko prosi. Jak możemy, byśmy tak Pana Boga prosili i dziękowali Mu za to, co jest, i cieszyli się z tego, co jest, uwielbiali Pana Boga i o coś Go prosili, czego nam brakuje. Myślę, że Pan Bóg by nam to wszystko dał. Dzisiejsza Ewangelia. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce pustynne osobno, lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego jego uczniowie i rzekli: miejsce to jest puste i pora już spóźniona, każ więc rozejść się tłumom. Niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. I później jest rozmnożenie chleba. Kilka myśli z tej Ewangelii. Piękna Ewangelia, nie tylko dlatego, że Jezus rozmnożył chleb, ale dużo z fajnych takich myśli tutaj. Jedno jest to, że Jezus chciał pobyć sam. Chciał pobyć sam, bo dowiedział się śmierci Jana Chrzciciela, zabolało go to, chciał trochę pobyć sam. Rzadko Jezus jest sam. Może na krzyżu jest sam, a tak rzadko Jezus jest sam, ciągle, ciągle wokół są ludzie. I chciał już trochę pobyć sam, tak jak i my, jak jesteśmy wśród ludzi dużo, to chcemy trochę pobyć sami, powinniśmy trochę pobyć sami. Ale ludzie nie dają mu, przybiegają, dowiadują się, on płynie łódką wprost, a oni dookoła i są szybciej niż on. I tylko wysiada, już jest tłum wielki. I Jezus zlitował się nad nimi, zlitował się nad nimi. Czy my umiemy zlitować się nad ludźmi? Czasem chcemy być sami, czasem chcemy gdzieś odpocząć, chcemy już chwilę chociaż odpocząć, a tu ktoś znowu przyszedł i znów czegoś chce. Czy umiemy się zlitować? Czy umiemy ofiarować, poświęcić swój odpoczynek, swoją jakąś samotność, swoje jakieś pragnienia, że my chcemy teraz tak, a, a nie, nie udaje się. Czy umiemy jakoś tak oddać to, zlitować się nad tymi ludźmi, oddać to Panu Bogu, trudno, nie, nie mogę odpocząć, nie mogę być sam, no trudno, to, to, to poświęcę się, ale z uśmiechem posłużę tym ludziom, bo oni tego bardzo potrzebują. Zlitować się, zrezygnować z siebie, ze swojego ja czasami to jest wielka sztuka. Ludzie biegali za Jezusem, ale czego szukali, czego od Niego chcieli? Słyszymy, że On uzdrowił ich chorych, czyli oni przede wszystkim chodzili za Jezusem, bo bardzo potrzebowali zdrowia. Zdrowia albo swojego, albo swoich bliskich. I widzieli, że tylko Jezus może im w tym pomóc. Jeśli Jezus nie pomoże, nikt im nie pomoże. Dlatego biegali za Jezusem, bardzo chcieli być, chcieli się go spotkać z Nim, bo potrzebowali zdrowia.
A Jezus im dał nie tylko zdrowie, Jezus im dał swoje słowo, swoją obecność. Jezus im dał też chleb powszedni, którego potrzebowali, bo byli głodni. Jezus zaspokoił kilka ich głodów, chociaż oni może nawet o tym nie myśleli. Otrzymali więcej niż, niż pragnęli, bo Jezus widział, że tak naprawdę to oni potrzebują czegoś innego. Nie tego, z czym przychodzą, o co proszą. Oni to czują najbardziej, ale tak naprawdę potrzebują czegoś innego. To jest Jezus. Jak przychodzimy do Niego z jedną prośbą, z jakąś jedną potrzebą, to On daje nam jeszcze dużo więcej. I my się też musimy uczyć, że czasami przychodzi do nas człowiek i o coś nas prosi, ale my widzimy, powinniśmy widzieć szerzej, że ten człowiek tak naprawdę potrzebuje czegoś innego. On chce od nas czegoś materialnego, a my widzimy, że on potrzebuje i jakiejś uwagi, i jakiegoś, jakiejś rozmowy, i jakiejś modlitwy za niego, i czasu poświęconego jemu. Że on często człowiek potrzebuje nie tego, z czym sam przychodzi, o co prosi. Spojrzeć szerzej na człowieka, tak jak, tak jak patrzy Jezus. I widzimy, że ci ludzie biegali za Jezusem. Czy my umiemy biegać za Jezusem? Czy w to, co my robimy, to my biegamy za Jezusem, czy raczej biegamy, biegniemy od Jezusa? Że tu się mamy pomodlić, uciekniemy od tej modlitwy. Mamy przyjść do kościoła, uciekniemy od tej modlitwy. Czy my umiemy biegać za Jezusem, szukać Go? Nie, nie możemy Go znaleźć w jednym kościele, idziemy do drugiego. Na tą modlitwę nie odpowiada, to jeszcze jedno się pomodlę. Przyszedłem na mszę, coś jeszcze nie, nie czuję się, żeby Jezus pomógł, to jeszcze na adorację zostanę. Czy umiemy tak biegać za Jezusem, jak nam, zwłaszcza jak nam czegoś bardzo potrzeba i wtedy Jezus, jak widzi tę naszą postawę, zlituje się nad nami, zlituje się i da nam to, czego nam potrzeba. Jakoś szczególnie mocno czuję te słowa, które Jezus mówi do swoich uczniów: wydajcie im jeść, wydajcie im jeść. Może to brzmi jak trochę drwina, bo jak mogą dać takim tłumom, jak mogą dać? A może to brzmi jak jakaś pewna próba, żeby się zastanowili nad tym, co i, i pomyśleli, co mogą zrobić. Można i tak na to spojrzeć. Ale tak naprawdę to jak Jezus powiedział, wydajcie im jeść, to oni dali im jeść. Czytamy, że Jezus kazał tłumom usiąść na trawie, wziął pięć chlebów, spojrzał w niebo, mówił błogosławieństwo. Połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Czyli Jezus mówi, wydajcie im jeść i oni dali im jeść. Ale dali chleb, który Jezus rozmnożył. Jezus im dał chleb, a oni dawali tłumom. I mówił, wydajcie im jeść. Oni zrozumieli, że oni mają zdobyć ten chleb. Nie ten chleb daje Jezus. A wy weźcie od Jezusa i dajcie ludziom. Czyli Jezus do nas też mówi, wy dajcie im jeść.
Posyła nas do ludzi, których spotykamy. I co my mamy im dać? Dać to, co otrzymaliśmy od Jezusa. My jesteśmy bardzo bogaci. Otrzymaliśmy Słowo Boże, otrzymaliśmy Eucharystię. Modlimy się, otrzymaliśmy wielkie łaski od Jezusa. Jacy jesteśmy bogaci, a przychodzą do nas ludzie, którzy tego nie mają. Wy dajcie im jeść, dajcie im moją miłość, dajcie im moje słowo. Podzielcie się wiarą z tymi ludźmi, dajcie im jeść, dajcie to, co otrzymaliście ode mnie, dzielcie się, dzielcie się wiarą jak chlebem. Może warto tak spojrzeć dzisiaj, będą różne spotkania z różnymi ludźmi. Kogoś spotykamy, widzimy, rozmawiamy z jakimś człowiekiem i usłyszeć w głowie to, to słowo Jezusa, dajcie im jeść, daj jemu jeść, daj jej jeść. I żeby pomyśleć, a co ja mogę temu człowiekowi dać? A czym ja się mogę z nim podzielić? Może trzeba mu udzielić czas, uwagę, trzeba pobyć z nim, trzeba z nim porozmawiać, trzeba go podtrzymać na duchu, trzeba podzielić się wiarą, podzielić się Słowem Bożym, trzeba, a może fizycznie też mogę mu coś dać, jakiegoś cukierka, jakiś kwiatek, jakieś cokolwiek. Zależy, tak pomyśleć, czego ten człowiek potrzebuje, żeby nie spotykać się z ludźmi tylko, co ja mogę dostać od tego człowieka, ale Jezus mówi, dajcie im jeść, podziel się mną, podziel się miłością, podziel, podziel się wiarą, podziel się z tym człowiekiem, daj mu jeść, on jest głodny, on potrzebuje czegoś, czego ten człowiek potrzebuje, pomyśleć, czego potrzebuje i dać to, co Jezus mi dał. Wy dajcie im jeść. I Jezus daje nam w ręce chleb, mówi, daj jemu. Biorę od Jezusa i daję temu człowiekowi, dzielę się i ten chleb się rozmnaża, ta miłość się rozmnaża. Tego dobra jest jeszcze więcej. Wy dajcie im jeść. Spróbujmy dziś kilkakrotnie, spotykając ludzi, usłyszeć to słowo Jezusa, wy dajcie im jeść i pomyśleć, co ja mogę dać temu człowiekowi, co ja mogę dać od Jezusa temu człowiekowi. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii i tak jak wczoraj, tak i dzisiaj, tylko już inny fragment, utwór muzyczny z wczorajszego koncertu. Posłuchajmy. Z Panem Bogiem.